Witam serdecznie, Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Jasła i osiedla Śródmieście, już w niedzielę czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Ogrodzie Jordanowskim przy Młodzieżowym Domu Kultury w Jaśle Wielki Piknik Rodzinny Osiedlowy dwa tysiące dwadzieścia pięć z osiedlem Śródmieście dwa tysiące dwadzieścia pięć w Jaśle. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców osiedla Śródmieście Jasła wiele atrakcji, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, sensoplastykę, zawody sportowe dla rodzin, jogę, pianę party i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców osiedla Śródmieście Jasła już w niedzielę czternastego września od godziny czternastej do godziny osiemnastej na Ogród Jordanowski przy Młodzieżowym Domu Kultury w Jaśle. Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.